4, tak?
Chyba tak.
No jest taki plan, żeby stworzyć taką telewizję najlepiej angielskojęzyczną, ale ewentualnie z mutacjami innych ważnych języków, który by opowiadał z naszego punktu widzenia tutaj Europy Środkowej o tym, jak my świat widzimy, produkował newsy, jakąś publicystykę na przyzwoitym poziomie, żeby w tej przestrzeni jednak elektronicznej, mediów elektronicznych, zwłaszcza telewizyjnej, żebyśmy też się z naszym głosem przebijali. Bo wiadomo, że dzisiaj ta rywalizacja też w dużej mierze na tym polega, co o sobie wzajemnie wiemy, ile o nas opowiedzą w mediach, tak? Rosja, która nie jest przecież zbyt bogatym krajem, właściwie jest w permanentnym kryzysie ekonomicznym, właściwie się pogłębiającym, jednak jest dosyć ofensywna na przykład w tej materii i ten kanał Russia Today, on ma pozycję na świecie. I ten rosyjski punkt widzenia, niesłychanie propagandowy, niesłychanie jednostronny, on się przebija do głów światowych przez to, że taki kanał istnieje po angielsku, Russia Today. Więc my musimy też starać się w związku z tym światu opowiadać inny punkt widzenia. I myślę, że do tego projektu warto też ściągnąć kraje bałtyckie, bo one przez tą propagandę rosyjską, czy właśnie w tym kanale Russia Today są wyjątkowo spostponowane, że tak powiem, i agresja tam jest spora wobec nich, więc jak najbardziej to moim zdaniem projekt warty wsparcia i myślę, że żeby ten projekt uruchomić, to możemy nie tylko kusić się o własne środki finansowe, ale sięgnąć również po środki europejskie, a może nawet natowskie, bo to jest jakaś forma, no może to zbyt ostro zabrzmi, ale jakiejś wojny informacyjnej.
Pytanie o Kresy. Już za chwilkę przystąpimy, bo na pewno Państwo także chcą zadać kilka pytań, więc może to będzie z mojej strony ostatnie pytanie, natomiast później przejdziemy do pytań z sali. Myślę, że uda się kilka ciekawych wątków poruszyć. Natomiast chciałem się zapytać jeszcze o sprawę Kresów. Polityka historyczna każe nam opamiętać o tym, że Wilno i Lwów były nasze, ale czy to nam nie przeszkadza w stosunkach na przykład z Litwą, czy też z Ukrainą? Jak to rozumieć? Czy polityka, jeżeli byśmy mieli tą politykę historyczną prowadzić konsekwentnie, to czy byśmy chcieli doprowadzić do rewizji granic, czy też to tylko chodzi o wspomnienie jakoś? Jak to?
Myśmy specjalnie używamy takiej nazwy na to muzeum, o którym wspomniałem w Lublinie, które chcemy zbudować, że ono się ma nazywać, proszę to uważnie przemyśleć tę nazwę, Muzeum Ziem Wschodnich Dawnej Rzeczypospolitej. I to jest specjalnie tak pomyślane, żeby ewentualnie tych demonów nie wzbudzać, tak? No bo wiadomo, podoba nam się czy nie podoba, W dużej, dużej mierze była to niesprawiedliwość, efekty II wojny światowej są niesprawiedliwością, jeśli chodzi o przesunięcie granic, ale mamy jednak sąsiednie państwa, z którymi chcemy żyć w przyjaźni, żadnego konfliktu nie szukamy, wręcz jesteśmy zainteresowani tym, żeby one przetrwały, żeby ich niepodległości przetrwały, bo chyba wolimy jednak graniczyć z Ukrainą, Litwą czy Białorusią, niż mieć długą, kilkutysięczną lądową granicę z Rosją. To jest po prostu w polskim interesie narodowym wręcz, żeby te niepodległe państwa przetrwały. Dlatego nie ma co na bazie jakichś sentymentów historycznych szukać konfliktu, to jest oczywiste. Natomiast też zachęcać te narody i te państwa, które objęły terytoria, w których Polska miała dużo do powiedzenia i w sensie historycznym, i kulturowym, i ślady materialne, i zabytki, do tego, żeby ten dorobek i to dziedzictwo były szanowane, były przeżywane, były rozumiane i nie były traktowane jako coś obcego i wrogiego. O to musimy dbać. I wydaje mi się, że to jest zupełnie naturalne, że mamy prawo po prostu opowiadać prawdę, że to były istotne miasta polskie, jedne z największych, jeśli chodzi o wymiar kulturowy w granicach Rzeczpospolitej i w pierwszej Rzeczpospolitej, i w drugiej Rzeczpospolitej. Historia się potoczyła tak, że teraz jest inaczej, ale o tym dorobku, o tym dziedzictwie opowiadać mamy prawo. Ja teraz byłem we Wrocławiu w Muzeum Architektury. Tam jest taka przepiękna wystawa o modernistycznym Lwowie i widać było, jakie to było strasznie nowoczesne miasto, ten Lwów. Jak wyznaczał trendy wręcz w architekturze, w zdobnictwie, w małej architekturze całej Polsce. Jaka tam nowoczesna architektura powstawała. Tak? To był po prostu taki pulsujący polski ośrodek nowoczesnej kultury. Skończyło się. Taki dramat historii, ale te dzieła na przykład architektoniczne trwają, niektóre są zadbane, niektóre są mniej zadbane przez dzisiejszych właścicieli, ale warto o tym opowiadać, tak, że takie historie miały miejsce.
Tak jak Pan wspomniał o tych demonach kresowych, właśnie mi się nasunęło pytanie odnośnie kreowania polityki historycznej przez nasze państwo wobec państw sąsiednich, ściśle mówiąc o Ukrainę. Wiadomo, jest problem z Wołyniem i kiedyś usłyszałem takie słowa, że my powinniśmy uczyć Ukraińców ich podejścia do historii. Czy my jako Polacy mamy prawo wspierać pewne projekty z dziedziny właśnie polityki historycznej właśnie w krajach sąsiednich, czy też powinniśmy zachowywać wobec tego neutralność?
No tutaj znowu jest kwestia prawdy po prostu. No prawda jest taka i to moje środowisko polityczne z tym nie ma żadnego problemu. Myśmy walczyli jeszcze kilka lat temu, będąc w opozycji, żeby uchwała sejmowa mówiła, że na Wołyniu w latach 43-44 doszło do ukraińskiego ludobójstwa na Polakach. Bo taka jest po prostu prawda. Natomiast nie przeczy to temu, że jednocześnie staraliśmy się, walczyliśmy, byliśmy na Majdanie i wspieraliśmy niepodległe państwo ukraińskie, żeby przetrwało. Bo tu nie ma sprzeczności, proszę państwa. Jeżeli chcemy z Ukraińcami sobie trudne sprawy powyjaśniać z przeszłości, chcemy doczekać czasów, kiedy oni sami zrozumieją, że z pewnych elementów własnej tradycji państwowej czy wojskowej trzeba zrezygnować, trzeba się ich wstydzić, trzeba to odrzucić, to jest to możliwe tylko wówczas, kiedy przetrwa niepodległe państwo ukraińskie. Bo jak nie będzie niepodległego państwa ukraińskiego, to z kim mamy dialogować? Z Rosją o Ukrainie? No więc tutaj po prostu nie ma sprzeczności. No, mówmy prawdę o historii, mówmy prawdę nawet o tej najboleśniejszej historii, ale jednocześnie mówmy, bo taka jest prawda obiektywna, że w polskim interesie narodowym dziś jest przetrwanie niepodległego państwa ukraińskiego. Żeby ono nie zostało zmazane z mapy Europy, albo żeby nie było fikcją, na przykład taką, że niby istnieje, tak jak ukraińska SRR była członkiem ONZ-u, prawda? No ale to było państwo? To nie było państwo, to była część Związku Sowieckiego. Więc w naszym interesie jest to, żeby tam nie był, żeby ten teren był niepodległym państwem ukraińskim.
Tak, tak, oczywiście. Tylko chodzi mi o to, że na Ukrainie zwycięża polityka historyczna gloryfikująca Stepana Banderę jako człowieka, który no, był patriotą. W jaki sposób on się rozprawiał znaczy no, ten nacjonalizm i tak dalej, wiemy o co chodzi, natomiast chodziło mi o to, czy my możemy na przykład wspierać rozwój kultu, czy też dobrego imienia Petluri, człowieka, który współpracował z polskimi niepodległościowymi czynnikami, czy też po prostu powinniśmy to zostawić sami sobie, żeby oni sami do tego doszli w jakiś tam sposób, a tylko przyjmując, tak jak pan wspomniał, rezolucję odnośnie właśnie ludobójstwa na Wołyniu i rząd ukraiński mówi, że to jest bardzo, bardzo, bardzo złe zagranie z naszej strony.
Dramat tego narodu polega na tym, że on nie ma zbyt licznych i długotrwałych tradycji państwowych. Ruś Kijowska 200 parę lat, potem zniszczona przez Mongołów i potem już no, podział tego terenu, częściowo w ramach Rzeczpospolitej, aczkolwiek no, z tą autonomią, którą jednak Rusini generalnie w Rzeczpospolitej mieli i państwo moskiewskie, tak? I dlatego no, w tym narodzie kult nieprzyjemny też dla nas Bogdana Chmielnickiego, potem tych osób, które pan wymienił, ale są też inne tradycje, do których warto się odwoływać i powinniśmy próbować to robić. Ja mam nadzieję, że to nowe państwo ukraińskie będzie przede wszystkim budować się na micie Majdanu, bo to jest dobry mit. To jest dobry mit, to jest dobry akt założycielski, można powiedzieć, taki emocjonalny dobry akt założycielski. A w tej sprawie głębszej przeszłości, trudnej, czasem takiej, z której prędzej czy później moim zdaniem oni będą musieli zrezygnować, pracujmy, ale też uzbrójmy się w cierpliwość. To jest w pewnym sensie naród in statu nascendi, taki na nowo klejący się, na nowo wytwarzający swoją wrażliwość i w związku z tym tu trzeba cierpliwości obliczonej moim zdaniem nie na lata, tylko na może 2-3 pokolenia. Po prostu musimy się z tym pogodzić.
Może teraz ja pana opuszczę, przejdę w stronę tutaj. Jesteś, Ewo, tak? Aha, dobrze, to proszę się zgłaszać. Ja tutaj właśnie.
Paulina Kilanowska, ja jestem głównie mamą, ale jestem też prawnikiem, pracuję w wymiarze sprawiedliwości. Popieram Państwa. Bardzo się cieszę, że ten rząd jest propaństwowy. Gratuluję tych sukcesów, o których Pan opowiadał. Ciągle Wam kibicuję. Przypatruję się cały czas z wielkim zainteresowaniem, czy to jest ciągle tak wielkie zaangażowanie jak na początku. Jest, bardzo dziękuję i gratuluję, ale zadam trzy trudne pytania, a może nie, może odpowiedzi okażą się łatwiejsze niż przypuszczam. Dwie sprawy są <clears throat> może mniej istotne, trzecia dla mnie bardzo. Pierwsza to jest ta osławiona umowa CETA. Czy jest rzeczywiście czego się bać i dlaczego, jakie argumenty jakby skłoniły Państwa do tego, żeby nie wyłamywać się? Czy było coś ważniejszego niż bezpieczeństwo żywieniowe? Wiem, że ta umowa ma 2000 stron. Wiem, że argumenty, jakie się przetaczały przez media, mogły być związane z zupełną nieznajomością tego, więc jakbym mogła poprosić o argumenty ze strony rządu, takie, które Państwa uspokajały, że jest w porządku. Czyli tak, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, nic Pan nie mówi o sukcesie w reformowaniu wymiaru sprawiedliwości, ale może coś wiadomo. Czy Pan minister ma jakieś plany?
I czy te plany mają jakieś szanse na realizację? Trochę pytam w kontekście tego, czy już Państwo się mniej boicie sporu o Trybunał Konstytucyjny i tego, co się wytworzyło na tej bazie. Już jesteście spokojniejsi dzisiaj, czy jeszcze nie? I druga sprawa, może z tej działki też ważna, to ten przez niektórych definiowany jako jedno z takich kłamstw założycielskich trzeciej RP. I tak jak zakłamywana była kwestia Katynia, tak zakłamywano było w ostatnich latach śmierć i okoliczności śmierci księdza Popiełuszki. Ciągle jesteśmy na etapie procesu toruńskiego i to jest jedyne wyjaśnienie. I chciałam zapytać, czy w związku z tym, że rządzicie Państwo <clears throat> i że ta dobra zmiana obejmuje tak wiele dziedzin, czy też obejmie wyjaśnienie rzeczywiste tego zabójstwa. I teraz najważniejsza sprawa to jest kwestia tego kompromisu aborcyjnego i tego, że mimo że wcześniej poprzednie rządy wyrzucały, i to był bardzo duży zarzut wobec nich, że inicjatywy obywatelskie lądowały w koszu, to proszę powiedzieć, jakie były kulisy tej decyzji, żeby ten projekt, pod którym podpisało się więcej niż pół miliona ludzi, żeby zlikwidować jakiekolwiek wyjątki, jeśli chodzi o zabójstwo nienarodzonych. Co dzisiaj pozwala Państwu spać spokojnie i kiedy doczekamy się tutaj takich podstawowych rozwiązań? To takie trzy kwestie. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za te pytania, ale obawiam się, że dużo Państwu czasu zajmę, próbując na nie odpowiedzieć, bo wszystkie są ważne. Jeśli chodzi o CETA, to jest ta umowa o wolnym handlu całej Europy czy Unii Europejskiej z Kanadą. Był bardzo ostry spór w rządzie, ja tego nie ukrywam, w tej sprawie. Sam byłem jej uczestnikiem, stając po jednej stronie, powiem za chwilę której i dlaczego po tej stronie stanąłem, po tej, która wygrała, żeby jednak tę umowę podpisywać. Szanowni Państwo, bo jakie były zarzuty? Pierwszy zarzut, że jakaś żywność nas zaleje, zwłaszcza modyfikowana genetycznie. Zarzut moim zdaniem nieprawdziwy, bo umowę o wolnej wymianie żywności my już mamy od 20 paru lat z Kanadą. I to polska żywność sobie radzi w Kanadzie, a nie kanadyjska u nas.
To po pierwsze. Po drugie, mamy w Unii Europejskiej regulacje, które nie pozwalają na sprowadzanie do Unii Europejskiej jako całości tego typu żywności modyfikowanej genetycznie i możemy po prostu się tutaj, możemy Kanadyjczykom spokojnie powiedzieć po podpisaniu tej umowy, możecie przysyłać żywność, ale nie tą. I to będzie, i tak będzie w granicach wolnego handlu. Druga obawa, która była, że sąd arbitrażowy 15-osobowy, 15 osób z Unii Europejskiej, 15 osób z Kanady, no bo musi być ta równowaga w tym sądzie arbitrażowym. A 15 osób z Unii Europejskiej to znaczy, że może Polaka nie być, tak? No bo krajów 28 w Unii Europejskiej, więc w tej 15 może Polak się nie znaleźć. Ale też zadaję pytanie, w związku z tą umową, która już funkcjonuje z Kanadą, już istnieją możliwości sądzenia, nie wiem, biznesmen kanadyjski może się do sądu międzynarodowego poskarżyć na jakąś krzywdę domniemaną, którą mu państwo, w którym zainwestował, wyrządziło. Czy mamy jakieś przykłady z ostatnich 20 paru lat, że jakiś szalony biznesmen kanadyjski rzucił się na państwo polskie i powiedział, że teraz ja wam zrobię straszliwą krzywdę i zasądzę takie odszkodowania, żebyście poszli jako państwo z torbami? No nie mamy takiego przykładu, bo to nie są biznesmeni, ja tak to widzę, ci amerykańscy czy kanadyjscy, którzy tu przychodzą tylko po to, żeby nas krzywdzić. Oni przychodzą, żeby zarabiać uczciwie pieniądze, no na uczciwych zasadach, chcą być uczciwymi inwestorami, przynajmniej zdecydowana większość z nich. Więc ja bym nie chciał budować takiego rowu, który jest fałszywy, że my się wzajemnie wilkiem na siebie patrzymy przez ten Atlantyk i się zastanawiamy, kto kogo pokona, kto kogo skrzywdzi, bo tak nie jest. Jesteśmy częścią tej samej cywilizacji, cywilizacji Zachodu i tu dochodzę do rzeczy zasadniczej. Moim zdaniem w tej sprawie najważniejsza jest geopolityka, a nie te szczegóły, że w czasie globalizującego się świata albo Zachód jako całość będzie dominujący gospodarczo, a w związku z tym również politycznie i powinniśmy być tym zainteresowani, albo inne centra potęgi gospodarczej, które rosną, które się tworzą, będą dominujące gospodarczo i politycznie na świecie, również wobec nas. Więc jeżeli jest szansa integrowania Zachodu, a Zachód ja definiuję bardzo prosto, to jest Europa, mniej więcej taka, jaka dzisiaj jest skupiona wokół Unii Europejskiej i NATO, bo Rosja uważa, że jest inną cywilizacją, sama siebie tak definiuje, i Ameryka Północna, czyli dwa państwa, Stany Zjednoczone i Kanada. Dokładnie te dwa państwa. To jest Zachód. To jest cywilizacja różnie nazywana Zachodu, euroatlantycka, postchrześcijańska czy chrześcijańska, jakkolwiek byśmy tego nie nazwali, tak? Ja wolałbym, żebyśmy się integrowali, a nie rozchodzili. Dlatego, że zainteresowani tym, żebyśmy się rozchodzili, są Rosja, kraje islamu, Chiny. Są tym zainteresowane. A dlaczego my mamy to robić?
Ja uważam, że powinniśmy się zbliżać do siebie, a nie oddalać. Jesteśmy w NATO razem. Dlaczego nie mamy zbudować gospodarczego NATO? Ja uważam, że powinniśmy. Dlaczego mamy tylko się wspierać militarnie, w pewnym sensie politycznie, a już nie gospodarczo? Ja uważam, że powinniśmy. Dlatego te argumenty geopolityczne jednak przeważyły. Proszę sobie wyobrazić taką sytuację, że wszystkie kraje, bo to była, za przeproszeniem, jest taka gra młodzieżowa w dupniaka, tak? Przepraszam, że tego sformułowania używam. Ale zauważyliśmy też takie zjawisko, że każdy szuka frajera, każdy z krajów europejskich szuka frajera, kto się wystawi jako pierwszy i powie, my głosimy weto, tak, wobec CETY, bo opór społeczny był w różnych społeczeństwach i niektórzy populistycznie chcieli na rzecz tego oporu jakby się temu oporowi poświęcić i szukali, kto to obali, ale nie my, tak? I nas wypychano też, żebyśmy może my to zrobili. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że my tu walczymy o wzmocnienie wschodniej flanki NATO, przyjeżdżają do nas Amerykanie, na Łotwę przyjeżdżają Kanadyjczycy bronić Łotwy ewentualnie zaatakowanej, a my wyskakujemy i mówimy zaraz po szczycie NATO w Warszawie, mówimy, a my nie chcemy z wami żadnego handlu wolnego robić i w ogóle nie chcemy z wami biznesów robić. No jak byśmy wyglądali? Okazało się, że znalazł się taki kraj, nawet półkraj, Walonia, część Belgii, która ten opór postanowiła postawić, ale i tak zmieniła zdanie. Ale generalnie proszę mnie zrozumieć i proszę zrozumieć polityków, którzy patrzą nie tylko tak wąsko, bo te rzeczy są ważne, ta żywność, ten sąd arbitrażowy, ale są ponad tymi wąskimi sprawami, które mogą być niepokojące, czasami wzbudzać jakiś niepokój, są rzeczy ważniejsze, które mają charakter imponderabiliów. I one przeważyły i moim zdaniem słusznie.
Ja jeszcze, jeżeli mogę do pana ministra tutaj dodać, wydaje mi się, że ten temat nie był przepracowany społecznie przez wiele lat, bo to nie było z zeszłego roku umowa. Ta umowa była negocjowana za poprzednich rządów i tak naprawdę my nic o tym nie wiedzieliśmy, ponieważ negocjowali to za nas wysocy urzędnicy unijni i po jakby eksodusie polskich polityków na te stanowiska nadal nic o tym nie wiedzieliśmy, pracowano w cieniu gabinetów.
Ale jeszcze jedno powiem. Proszę zobaczyć, kto najbardziej protestował nie tylko przeciwko CEcie, ale jeszcze bardziej przeciwko TTIP, czyli tej umowie, która jest cały czas negocjowana między Europą a Stanami Zjednoczonymi. Na ulicach europejskich miast. Skrajna lewica i skrajna prawica. I teraz proszę sobie zadać pytanie, bo często jakieś informacje nagle sensacyjne do nas docierają. A kto te ugrupowania często finansuje? Czyli komu zależy na tym, żebyśmy się rozeszli, a nie byli razem? Proszę sobie na to pytanie odpowiedzieć.
<clears throat> Wymiar Sprawiedliwości, Trybunał Konstytucyjny. Trochę słabo się na tym znam, ale oczywiście jako polityk obserwuję. Moim zdaniem dosyć skuteczną walkę z pedofilami żeśmy rozpoczęli, że to zjawisko jest naprawdę już mocno ograniczone i zwalczone. Jest ta reforma prokuratury, przywróciliśmy jedność personalną między Ministrem Sprawiedliwości a Prokuraturą Generalną, bo to nie jest, proszę Państwa, tak, że prokuratura jako odrębna korporacja zawodowa lepiej pracuje, jeśli nie jest mobilizowana przez czynnik polityczny do tej lepszej pracy. Jest lepiej, jeśli jest mobilizowana przez czynnik polityczny. Jeśli czasami skandaliczne jakieś decyzje mogą być weryfikowane przez czynnik polityczny. Naprawdę nie dajmy sobie wmówić, że lepiej funkcjonuje państwo, które zamyka się w korporacjach, które to korporacje mają takie potem o sobie wyobrażenie, że mówią, że jesteśmy nadzwyczajną kastą ludzi, tak? Że się różnimy od wszystkich innych, jesteśmy tacy wspaniali i piękni. To jest choroba.